Siu, powiedz tata.
Tata.
A mama?
Tata.
Mama.
Mama.
Baba. No, powiedz baba.
Ba.
A powiedz buty.
G.
A powiedz kapcie.
Tata.
A powiedz banan. A powiedz mleko. Powiedz mleko.
Ta.
A powiedz ciocia. No, jeszcze raz powiedz, no. Powiedz ładnie. Ciocia. A powiedz papa. No, jak idziemy, to jak robisz papa? Pokaż papa. Papa. A kto tutaj jest? Kto to jest? Taki duży Michaś? A powiedz Michaś. Gdzie jest Michaś?